It's not a game, it's a rage thing.
Kolejna giełda i kolejna relacja z giełdy i wybieranie nagród dla zwierzaków w konkretnych kategoriach, dla najlepszego stoiska i produktu. A jesteśmy na giełdzie w Krakowie. Mniej więcej już wybrałam sobie najfajniejszego węża, jaszczurkę, żabkę i stoisko. I od stoiska zacznę, ponieważ jest to stoisko Terra Botanica z roślinami. Uważam, że zawsze mają pięknie przystrojone stoisko, są super, oprócz tego, że roślinki zawsze ładnie wyglądają, to jeszcze samo stoisko właśnie jest bardzo ładnie przygotowane, zawsze jest wszystko tak naturalnie, w takim naturalnym stylu. Także jak najbardziej dzisiaj najlepsza okejka the best dla stoiska Terra Botanica. Za mną już, jak widzicie, kolejka zaczyna wchodzić, ale ja wybieram jeszcze najlepszą jaszczurkę i jednak wygrywa legwanik lazurowy. Nagranie z wyboru węża gdzieś mi się zapodziało, dlatego też dogrywam to teraz. A wąż, którego wybrałam, to burnball. Jest to mieszanka pytona królewskiego i tygrysiego, jest to hybryda. Więcej o tym wężu możecie usłyszeć na kanale Snakebarn, Bernard Wam opowie. I co? Zobaczcie sobie, jak on wygląda. Dzisiaj wybiorę również najlepszy zbiornik i miano najlepszego zbiornika dostaje dzisiaj zbiornik od Terradice. Terradice zawsze ma przepiękne zbiorniki. Możecie sobie zobaczyć w naturalnym stylu. No cudnie. Dzisiaj the best zbiornik giełdy to zbiornik Terradice.
A najciekawszej rzecz na giełdzie, może to nie będzie produkt do końca taki terrarystyczny, aczkolwiek będzie to produkt spożywczy, a mianowicie yy, smażone świerszcze, mączniki i inne owady.
Chciałem zawsze tego spróbować, więc o tym. Nie wiem, czy dużo sosu czosnkowego dać, czy...
Nie wiem, możesz to tak maczać, nie wiem.
Dobra, na początku sobie zjem tak po prostu.
Hmm?
Chcę sprawdzić, jak...
Dobra, poczekaj, poczekaj.
Świeżona można na to. Dobre. Smakuje mi to. A, czekaj, a ten? Drewnian? To jest, ten żywy jest. Lepszy nawet. Powiedziałbym, że drewniany jest dużo lepszy. No, dobra, a kubański? Kurde, kubański jest w ogóle dobry. Ej, mega, mega to jest dobre. Dobra. Najgorsze, bo szarańcza.
O nie, biedny szarańczeł.
Twarda głowa. Kurde, jest z trochę chipsy. Takie po prostu chrupki. Dobre. No, smakuje mi to.
Które mówisz, że są najlepsze?
Yy, kubański. No.
Nie patrz.
Od piłkarstwa po terrarystykę. Cześć.
It's not a game, it's a rich thing.
Jedyna dostępna samica w Europie. W ogóle chyba ich wyszły dwie.
To były moje wszystkie top wybory z giełdy w Krakowie. Możecie napisać w komentarzu, czy wy też wybieracie coś z tych nagrań, z przebitek, które dzisiaj zobaczyliście. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!